Ale mam nochal duży, kurwa Ja aż taką mam klamę? On pachnął! On pachnął! Liza! To ty, to ty! Liza pójdź do łazienki no. <ścoughs> Znaczy bo mnie masz balić, tylko że wiesz Twoje wąki to tak na koło Jakbyś nie wiem Czy jak kuweta, kota. No czemu ty pierdolisz, to ty! Трагедия! Он пукнул! Лиза пукнула! Он пукнул! Что тебе пукнуло? Ну? Пукнул! Лиза, говори, ним подперднешь Бонка Уитча. Перднешь? Это ты перднул! Лиза! Ну что это ты? Это ты перднул! Это он перднул! Лиза, я не могу таких запахов! <laughs> to on pierdol! Naprawdę, to on pierdol! <laughs> Liza, no na streamie mówię, wyciszę, wyciszę mikrofon, jak będziesz chciała, no Boże! <laughs> o, w sumie,